Bardzo dużą uwagę przywiązujemy do doświadczeń z odmianami kukurydzy, rzepaku czy zbóż i pozostałych gatunków. Chcielibyśmy Wam pokazać dwa typy doświadczeń, z jakimi tak naprawdę pracujemy przez cały rok. W naszej sieci, jak dobrze wiecie, bo widzieliście wielokrotnie, zakładamy tak zwane doświadczenia łanowe. Te doświadczenia łanowe są zlokalizowane w gospodarstwach, na polach produkcyjnych. Generalnie są to takie doświadczenia, którego poletko dane na odmianę ma od 15 arów do pół hektara. I to jest jeden typ doświadczeń, jakie prowadzimy. Drugi typ doświadczeń to są właśnie mikropoletka. Dlaczego takie mikropoletka również wysiewamy? Dlatego, że potrzebujemy przebadać, przetestować i dowiedzieć się jak najwięcej o nowych odmianach, które są w początkowym etapie hodowli. Te odmiany, jakby dostępność nasion na tym etapie jest dosyć ograniczona. Często są to jednostki, które zawierają po 1000 nasion na daną odmianę, dlatego muszą być wysiane na takich właśnie mikropoletkach. Takie mikropoletka charakteryzują się tym, że są to najczęściej około 21 metrów kwadratowych
Na odmianę.
na odmianę. Te poletka wysiewamy w trzech powtórzeniach.
W trzech powtórzeniach najważniejsza rzecz to jest wyeliminowanie zmienności glebowej. Chodzi o to, że one są w trzech różnych punktach na polu. Tak, każda odmiana w trzech różnych miejscach na polu znajduje się.
Mamy trzy bloki, czyli dana odmiana jest podzielona na trzy takie sektory. I proszę zwrócić uwagę, odmiana zakodowana pod numerem po prostu 1 jest wysiana w trzech różnych miejscach.
Po to, żeby właśnie wyeliminować tą zmienność glebową, o której wspomniał chwilę wcześniej Darek.
Tak. Mhm. No i tak, i później jak to zbieramy, oczywiście z tego wyciągamy średnią z tych trzech poletek i to nam daje taki najbardziej, są w ogóle doświadczenia, które są najbardziej wiarygodne, najbardziej dokładne i pozwala nam to ocenić potencjał odmiany.
Tak,
Do tego oceniamy jeszcze wilgotność, wiadomo, i wszystkie cechy, które są związane z
z cechami takimi agrotechnicznymi, użytkowymi.
cechami tak, użytkowymi. Dokładnie.
Ważne, co jest w tym doświadczeniu, to na 20 odmian ziarnowych, które przygotowaliśmy tutaj, dwie to są nasze bardzo dobrze już sprawdzone odmiany, czyli B2218 Bruce Lee oraz BRV2604 Rambo. I te dwie odmiany stanowią tak naprawdę wzorzec. Stanowią wzorzec zarówno w naszym doświadczeniu, ale również są to odmiany, które w tym roku, czyli w tym sezonie, Komisja Coboru wybrała do wzorca również w badaniach całej sieci coborowskiej. Więc dlatego te dwie odmiany wyznaczają nam standardy w naszym doświadczeniu i dzięki temu do tych dwóch sprawdzonych, przetestowanych odmian możemy porównywać wszystkie nowe odmiany, które bierzemy tutaj do naszej.
Które tak naprawdę dopiero zostaną zarejestrowane, bo to są często jeszcze w kodach i jeszcze tak naprawdę nie mają właściwej nazwy, ale przetestujemy je wszystkie i właśnie już na jesień będziemy wiedzieli, jak to, czym się charakteryzują i która jest najlepsza.
Tak.
Drogi siewnik?
Około 70 tysięcy euro.
Wow, to niesamowite, a jak
No teraz już kosztuje, myślę, że przez 100 tysięcy, także.
około 100 tysięcy. A, bo ty już, Robert, pracujesz, nie? Kilkanaście lat chyba w tym.
No tak, jest już trochę, tak, 15 lat, tak.
Ja już ileś razy już zdarzyło nam się razem siać i zakładać razem doświadczenia, głównie kukurydziane, ale też słonecznikowe.
Spotkać, tak jest. Tak jest.
No ale jak na taki precyzyjny siewnik, no to rzeczywiście on może nie wygląda, ale jest precyzyjny.
Ale jest precyzyjny, także tak jest.
Ile może wysiać na godzinę?
Około 160 poletek na godzinę.
160 poletek.
Maksymalnie do 200 myślę, żeby było precyzyjnie, to
Wow. Jak jest dobra pogoda? A, super.
160 poletek.
Dobra, a powiedz nam tak dosłownie w skrócie, jak to działa, na jakiej zasadzie, bo tu jest, widzę, że pod ciśnieniem po prostu zawsze tak jest odciągane chyba z sekcji, tak?
Tak jest, tak jest. Odciągany naddatek, także zawsze mamy gdzieś około 5 nasion na sekcję więcej, żeby po prostu nie brakowało.
Aha.
Naddatek jest wysysany.
Mhm.
To, co jest poczekalni, wkłada na talerz i siejemy.
I siejemy.
Na końcu trzeba pamiętać, żeby wyczyścić wszystko, żeby nie było wymieszania
Aha. Jasne. A to, co ty tam naciskasz, to jest, że przy zmianie każdego poletka, tak?
nasion. Tak jest, tak jest, tak jest.
To ty regulujesz, kiedy tam zmianę.
Dokładnie.
Aha.
Na znaczniku,
Przechodzi?
jeśli znacznik jest na linii naszej wapiennej, my mamy taki system obrany, że sypiemy sobie
Aha. No. Aha.
Wapnem, żeby gdzie znacznik, także jeśli znacznik jest na momencie wapna, otwieramy, wtedy są talerze czyszczone, wchodzi następna odmiana, także no, ucinamy wtedy.
Ciach. I zaczyna siać. Aha. Wygląda bardzo prosto, a prosto wcale chyba nie jest. Wymaga trochę uwagi.
No, trzeba pamiętać, to nie jest tak jak z zbożowym, że sypiemy to, co wsypiemy, to siejemy.
Aha.
Tu jest naprzód, jedna torebka jest naprzód, wchodzi do poczekalni, drugą wsypujemy przy pierwszej linii, dopiero ta, co jest w poczekalni, wpada na talerze, także troszeczkę inny system jak w zbożowym, także, ale działa.
Aha. Wow. Ale działa. Działało to bardzo precyzyjnie, później wygląda.
No, dokładnie, dokładnie.
I też zbieramy. Super, dobra, dzięki śliczne.
Dzięki.